Dzień dobry widzowie, z tej strony witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy urodziny Owena, ale zanim pójdziemy do niego dać mu coś w ogóle, co ja mu dam? Nie wiem. Dam mu chyba marchewkę. <laughs> Niech ma. A tak by the way, musimy posprzedawać yy, właśnie. Parę dni sobie pograłam tutaj, troszkę sobie posadzałam e, rośliny. O kurde, jakie tam coś wysokie urosło, chyba papryka. Mm. A też żeby wbić e, tego pierwszy level z Ludwikiem, żeby móc go w ogóle dosiąść. Bo jego dalej nie można dosiadać, bo ma, mm, nie wiem, cztery dni coś trzeba czekać. Dobra, teraz już chyba powinno dać się usiąść na nim. Jebany, no. <laughs> No ja nie wiem, ile ja mam czekać na niego. Chłop powinien być... Ja nie wiem, co ja mam z nim robić. Może jutro. Tylko że ja mam samego Berisa, bo właśnie się dowiedzieliśmy też, mm, że Berisy to są jego ulubione e, jedzenie, jego ulubione. Hmm, czy ja mam coś do kropę e, Ready to Harvest cztery, cztery nasiona sobie wezmę jakieś um, ziemniaki sobie weźmiemy. Czy tutaj mają ku-, o, jedzenie się im kończy, bo je trzeba to kupić. No ale kurde, papryka to jest, bo właśnie dostaliśmy też nasioną papryki. Wygląda to ładnie bardzo. I ogółem dowiedziałam się też, że y, warzywa się starzeją jakby i trzeba, i one tracą wtedy tę jakość, te gwiazdki. Dlatego posprzedawałam też ym, no, warzywa wszystkie, co miałam. Trochę na tym zarobiłam, ale jak sobie pomyślę, że mogłam więcej, skoro ym, straciły jakość. To trochę, trochę głupio, trochę głupio. Jeszcze sobie musimy to podlać, ale no. Mam nadzieję, że Ludwika uda się szybko ogarnąć, bo no ja potrzebuję go, żeby iść dalej z fabułą. Jakby nie da się iść dalej z fabułą bez niego. No co było, ogółem no z grą do przodu, tak? Bo potrzebujemy tego smashera, żeby odblokować sobie Daplewood. Ym, nie wiem, czy on nie chce się zbefriendować bardziej, bo nie ma jakiegoś, kurde, kolegi w swoim e, stadzie.
Mm, musimy pokopać stone'a, bo zrobimy sobie e, no ponda, tak? E, no ponda, no tak, ale tu bliżej. Ogółem też ogarnęłam, że da się sadzić te drzewa wszystkie owocowe, tylko jest taki problem, że nie da się ich posadzić. Dlatego tutaj tak wykopałam sobie te trzy, bo myślałam, że, yy, że mi się uda posadzić. Ale nie da się ani krzaków posadzić z tego, z owocka, ani yy, no, wykopać się też ich nie da. Więc to jest jak jest. Czy ja mam te warzywa ze sobą? Mam. Że tam mam ziemniaki. No i mamy o, no, nowy sezon. Jurasos jakiś mamy i mi się wydaje, że tutaj jakieś te e, warzywa, owoce, znaczy wydaje mi się, chyba coś takiego jest, nie? Że warzywa, owoce nie rosną w danym sezonie możliwe. Więc taki będzie problem pewnie. Ale z drugiej strony pojawią się nam też e, nowe. Idziemy do Owyna, bo ma urodziny. I, i ten. Mam nadzieję, że da nam on prezent jakiś z tego powodu. Najprawdopodobniej nie da nam. Dobra. Dzień dobry. Mm, mm, mm. How do you feel about budding days? Um, no właśnie, to są te urodziny. No powiedzmy, że są lovely. No właśnie attention takie też, tak. No. No ja ci dam ziemniaki albo marchewkę, więc... E, ja nic innego nie mam. Give gift. No nie dam mu weeda. <laughs> Ma ziemniaka. A ty jednego wziął? Ty jednego wziął tylko. No, frustrated jest. No ciekawe. But Bongo has been colossal pain. Bongo to jest jego furas. Mhm. Uh, nie wiem, break. Hobby. Start a garden. No kurde. Właśnie, tylko ja mam kurde garden swój. Czemu tylko ja? I co ja mam kurde przynieść nasiona? No, mi nikt nie przynosi nasion.
No seedsy. Trzy potato seeds, ale nie, nie, ja mu nie dałam. A, mam. <laughs> Dobra, to idę je kupić. Choć w sumie z drugiej strony ja i tak bym mógł... O. Ty, jakby tak mu ukraść do jedzenia z tego? Nie no, raczej się nie da, ale tutaj mamy clay fragment. Artifi-, artifact. Bo tego ponda to ma do wyjebanego, nie? Totalnie. Ja ogółem muszę znaleźć, gdzie ja mam y, berriesy te fioletowe. Bo Ludwik jest, y, no lubi je. Niestety, a ja mam tylko... Została mi ostatnia. No ja sobie polecę do domu. Bo mamy oczywiście zadania typu e, potrzebuję drewno. I nie wiem, czy po prostu też nie trzeba sobie zbefriendować nowego kolegi jakiegoś dla Ludwika, bo on lubi kolegów mieć. No i to jest ten problem. Weź się przesuń. Dobra, y, to se sprzedam. Mm, to też. I, i, i kamień, i to, i y, to. O ile ktoś będzie chciał, ale chyba tego nikt nie chce. I sobie mogę dać mu nasiona z moich, już trudno. Ale to jak patrzyłam, to podobno chyba będzie się dało własne nasiona ogarniać. No bo jednak fajnie byłoby sprzedawać um, wszystkie te warzywka, jak mają trzy gwiazdki, no bo więcej hajsu. Ale no zobaczymy. Na pewno te berriesy bym chciała znaleźć. Dobra. Masz. I co ty... A, on mi dał... O. Small Dreamstone'a mi dał nawet, ty. Powaliło go. Two crops needs watering. Ciekawe. Mm, find pięć stone'a, find dziesięć spring onions. Właśnie ten garlic. Ja nie wiem, skąd mam tutaj garlic wziąć. I te apple. Apple też tam było albo na south, albo y, north. Od domu Owena niby, ale... Ale no... No nie wydaje mi się. Jeszcze wiecie, to będzie takie, że zależy od sezonu i one na przykład już były albo dopiero będą.
No i to mi się nie podoba. Ale te berriesy? Nie ma. Nie ma tutaj żadnych berriesów. I mi się to też nie podoba. No i muszę wrócić znowu do domu. Kurde, bo z tymi niektórymi questami to tak normalnie stoję w miejscu, że to jest takie irritating. Jakie dwa crops? Nic, a jest, a są oczywiście. No to już się nie postarał. Ale ciekawe, za ile paprykę będzie dało się sprzedać. Ale to jest ten problem, że ja mam tylko cztery nasiona i się nie da kupić nadal. Więc nie wiem, skąd ja mam je brać. Dobra, tego nam nie trzeba. I jeszcze e, spring onion. Tego nie chcę. Dobrze, że oni nie chcą jakiejś kurde jakości tych warzyw. Dobra, ogarniemy sobie parę tych misji na mieście. W ogóle ten mały dinozaur, o ten, jestem ciekawa, do czego on służy, bo taki mały pyrtek, taki wydaje się useless totalnie. Czekaj, e, to jest chyba ten. Skills tender. I co to znaczy, że tender? Mm. Tracking, then smashing. Aha. Możliwe, bo coś są takie mm, rodzaj, że mm, powiadamiają, jak coś fajnego jest w okolicy. Aha, Marlo daje nam zadania. Gdzie ja mam iść niby? Co on gada? Nie wiem. Corlan. Corlan, weź mi daj coś fajnego. Właśnie u Corlana coś się nowego zaczyna pojawiać, o dziwo. No bo tej to, to nic, zero, nie ma nowych nasion. Chyba że teraz będzie coś, bo jest... A jakieś kurde nowe questy dają, coś gadają. No niestety, ale nie. Idziemy do Pipin. Oczywiście questy sobie wezmę. Lost Lucky Trinket. Znowu ten Lucky Trinket. Ja nawet kurde nie wiem, co to jest. Pebble Plaza. No właśnie, bo to nawet do Marii Lucky Trinket i ja mam takie, co to jest? A, wzięło z tych gorszych, to fajnie.
Ale no, to jest taki trinket. Nie, bo to są popiny jakieś. No i weź tu ogarnij, gdzie to jest ten lucky trinket. Bo nie wiem, czy to jest tutaj, ja mam szukać, czy ja mam szukać na zewnątrz. I to jest takie... I tak szukałam tego i tego nadal nie było. Weź znajdź cokolwiek, chłopie. Miałam te ziemniaki sprzedać, jak widać nie sprzedałam. Jeszcze tą jedną kartkę dla Owyna. O, coś nowego tutaj jest, patrzcie. Co to? A to jest karot. Ja mam miejsca wokół. Ale to jest takie też siara, że karot co potrafi rosnąć. E, tak randomowo. Ja naprawdę nie wiem, gdzie ja mam te last e, trinkety znaleźć. W krzakach? No w krzakach chyba nie. Tutaj tego też nie ma. Może w ogóle się zbefriendujemy z tym. Może być ten czerwony. Oj, zjebałam. Teraz. Jakby potrzebujemy więcej tych dinozaurów. Mm, tylko tak, ja nawet nie wiem, co on lubi. Befriend. Yy, nie wiem, trzeba go trochę uśpić. Ja nie wiem, co on lubi. Musi być w tym zielonym pasku, ale się traf. Mm, to dużo. Jak mu dam teraz to samo, to będzie tu? Będzie na zielonym. No, dawaj mordo. Dobra, ty, jeszcze, jeszcze raz i powinno wejść. No czekaj. Powinno, ale... Jak, jak teraz będzie za tym, to się zdenerwuję. Ja pierdolę. Denerwowało mnie to. Trochę. A jak dam mu e, ziemniak.
Będzie overexcited, to się zdenerwuje. Jebany nie jest. Nie wiem, ja nie wiem. Dobra, dawaj na, ziemnia na ziemniakach. I to jest kurde ciężkie. A, nie to chciałam. Daj mu cebularza. Jak tam cebularz? Wow! Co to było? <laughs> Nawet cebularza nie lubi, czyli on nie lubi e, no fire, czyli e, ten ostry. <clears throat> A to lubi? No. Też nie lubi. A nie, lubi. Ty no, no. Nie lubi, ale mu poszło do góry. <laughs> Ja nie wytrzymam. Dobra, spadaj. Jebaniutkie. Bo ja jestem też ciekawa, czy po prostu bez e, tego mm, popina da się e, zbefriendować. Bo mam wrażenie, że się kurde nie da, nie? Tak mi się wydaje, że się kurde nie da. I nie wiem, co ja mam z faktem zrobić. Wezmę sobie tę marchewkę, w ogóle herbivore, czy tam jak to się nazywa, muszę im dołożyć, bo już nie mają. Miałam kupić i zapomniałam. A, to też będzie nieszczęśliwy, bo oni potrzebują na dwóch kubkach. Gdzie to jest? Na razie jest, ale jutro już nie będzie. No Ludwik jest lonerem, mi się to nie podoba. Bo ogółem jego dinozaury są w herdach. Mimo dlatego, że on jest e, solo, e, to ma problem ze sobą. Bo na przykład ten, on był właśnie w paku. Hmm, no nie podoba mi się to. Jakbym tutaj postawiła Dreamstone'a i, i przestawiła tego. Nie wiem, czy tak się da nawet. Pogadajmy sobie z Ludwikiem. Może on nie chce być sam. A sobie nie mogę nic z nim powiedzieć. To bardzo. Ajajaj.
No nie wiem, pójdę spać i zobaczymy, czy jutro coś mu się zmieni, bo to może już będzie czwarty dzień. Wydaje mi się, że, że więcej niż czwarty, ale who knows. Weather windy w ogóle jakiś jest. Mam ostatniego blueberriesa. No i w ogóle co jest napisane? No jest unhappy to na pewno. Ja się po prostu martwię. <laughs> Martwię się o typa. O, ty, Madge jest. Nie, z nim będą jakieś problemy socjalizują- socjalizujące. Ludwiś. No i będę nie chce jeść. No ileż można? Chodź tu, Mondo. Jezu, a co ja mam zrobić, żeby on się stresował? Jest happy i nadal to jest za mało, nie? Dobra, ja muszę mu oswoić jakiegoś dinozaura. Bo inaczej to będzie taka pizza tak zwana. Da się to zrotatować? No. Dobra, y, ja, ja nie wytrzymam po prostu, że on tak sam siedzi. Denerwuje mnie to, wam powiem. I ja nie, nie, nie dam rady już po prostu. Nie wiem, co tam trzeba do budowy, więc wzięłam wszystko. A kamienia nie trzeba do tego. A clovera trzeba! Tego się nie spodziewałam. Clover. No ja pierdolę, co to jest? Co kurwa, co to jest? Jeszcze ma...
Pen biome change to valley. What? To nie wiem, czemu to jest takie dziwne. Dobra, ale weźmiemy sobie chyba tego popina, bo... Bo to jest crunchy, a to jest juicy. On chyba woli crunchy. Dawaj ty. Lakuś, idziemy. Gdzie uciekasz, chłopie? No, zobaczymy tego małego, bo akurat taki mały y, jest ten domek, to akurat by był dla niego, nie? No to jest Small Dreamstone. One żyją chyba z kimś. Tak, no właśnie. Dobra, inne kolorki się nam dzisiaj pojawiają. No, no bo właśnie one się pojawiają, ale... Dobra. Od razu sobie go zbefriendujemy, bo nie mam czasu, wy też nie macie czasu. Także, no. Dawaj od razu tego Mordia i nie będę czekać. Otóż, bo ja dałam mu tego złego! Nie! Kurwa, Crunchy'ego miałam mu dać. Ja pierdolę, jaki mis! Jaki mis! Nie, no idę do domu, idę do domu. Złego Crunchy'a mu dam. Boże, co za wstyd! Co za wstyd, sto golda właśnie zmarnowałam, nie? Ty, on jest teraz taki, że dać mu tego cruncha to siara. Teraz mu dam, to będzie za dużo znowu. No właśnie mu wystrzeli, no. Nie, jeszcze bym mu dała mniej. Ale teraz mu dało, za dało, za mało mu dało. Nie, no to jest jakiś sraka, bo ja się boję, że dam mu tego popina, on tak stwierdzi, że on nie chce. Teraz mu dam, to będzie znowu za dużo. Albo będzie y, tu, albo tu. No właśnie. Morda marchewki mi się kończą. No właśnie, to jest taka... Dobra, popina mu dajemy. Dawaj go to. Uspokój go. Tego popina mu daj.
Czemu to nic nie dało? <laughs> Czemu to nic nie dało? The fuck? Ty, ja, ja myślałam, że powiem to gwarantuje. I się zbefriendujesz, a to wcale nie. Niech to chciałam kliknąć, jak zwykle nie trafiłam. Ej, ty, marchewek mi zaraz zabraknie. Coraz gorzej idzie to yy, befriendowanie się. Jezu, żryj i chodź. I teraz powinna dać mu popina. Żeby tak minimalnie mu spadł, to mu spadł. O! O! Jest! W końcu. A, mam go spetować, jak czekam. Dobra, czyli mamy kolejnego dinozaura i go nazwiemy, Jezu, jakby go nazwać, nie mam imienia dla niego. Eee, Stasiu. Stasiu, a nie Stanisław, bo jest mały, będzie Stasiu. Dobra, lecimy do chaty z nim. Dobra, let's go. No, na nim raczej nie, nie, nie będziemy jeździć, no, no nie wydaje mi się, tak? Byłoby to dziwne. Chodź, mordo. Będziesz sobie żył tutaj e, z Ludwiczkiem. This is your home. On wie, że to jest jego chata? Ty, ja sam w ogóle wpierdalam. Tak, bo ja nie wiem w sumie. Stasiu. On jest herbivore, dobra, i crunchy, a on jest juicy. On jest crunchy, a Lucky jest co? Nie wiem w sumie właśnie, bo Lucky nie ma jakby swojego chyba juicy, więc mamy tak pomieszane, yy, że siara. Karot, karot byłby jego favorite'em? Czekaj, bo to muszę iść... E, nie, tu, tu. Na pewno nie. Marchewka.
Co mamy crunchy? Garlic. Tu mam pięć garlika. Ale ja mam chyba find miss, a sześć garlic. No właśnie. To nie jest crunch. Jest crunchy. Mogę mu dać jednego. Ziemniak jest crunchy. Malinki nie są. Teraz, no. Mm. Clover jest nie crunchy. No za bardzo crunchy to tutaj nie ma. Damy mu, zobaczymy, co tam lubi Stasiu najbardziej. Może się też poprawi yy, Ludwikowi. O! Zajebiście, Stasiu, dziękuję bardzo. Chyba ci galik wezmę. Z nim się raczej szybko nie dogadamy, niestety. No, bardzo mnie to zdenerwowało teraz. Ja nie wiem, skąd ja może galik, ja to znaczy nie do tego kupić. No niestety. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie i do następnego.